No tutaj przyszłam, gdzie jest dwóch lotników z tej strony. Jest, radzi sobie ten jeden lotnik. Już teraz nie pamiętam. To jest chyba ten gołąbek, który ma, no dosłownie ma piętnaście kilometrów do domu. Ale jak tu sobie radzi, no wybrał wolność, że tak powiem. Nie wiem, ja nie wiem dlaczego tutaj się za, zatrzymał. No to jest tutaj. Gołąbek sobie radzi, więc nie ma żadnych powodów do interwencji. Yy, może tak został tylko próbnie wypuszczony. Nie ma tego tipesa. Też nie wiadomo, jaka jego historia, ale tegoroczny gołąbeczek. Nawet tam robiłam zgłoszenie do oddziału, ale ja nie wnikam. No, ktoś chce, to przyjedzie i sobie złapie. Nie chce, to nie będzie przyjeżdżał. Sam wie, co to za gołąbek i czy może ktoś ma czas, czy nie ma, nie wiem. Na pewno ładny gołąbeczek. I mądry, co tu wdziobały go te mieszczuszki na początku, tam miejsce sobie szykował na takim gzymsie, ale sobie radzi. O, zadowolony, ogonkiem ma zamacha i niech sobie tak już żyje, mi się wydaje. Rozpoznaje mnie w każdym bądź razie, bo tutaj go nie było, ale jak zobaczył, że idę, z, to gołąbeczek sfrunął, przyfrunął. Był dużo, dużo dalej. Jak biega. No wie, że tu przyszłam z jedzeniem. <laughs> Tak. Łapałam go, bo tam pisałam tą obrączkę, ale to nie, nie, nie zachwiało naszej przyjaźni. Mam, jak się rozpycha mieszczuszek, kochany gołąbeczek. O, wszystko dla siebie chce. Tutaj mają takie miejsce, ktoś im tu sypie okruszki. Pani. Oj, oj, sypałam na gołąbki. To. Dzisiaj sobie pojedzą, to są, się wzbogacą o ziarno. No to już też jakiś gołąbeczek z nóżkami chorymi. Też będę próbowała, ale to nie jest łatwo, jak tak mało gołąbków i raczej... No on tutaj musi mu odpaść paluszek, bo widzę, widać, że jest martwy. To w zasadzie ja tu nawet nic więcej nie zrobię. Jest gołąbeczek obolały. Jakby go się udało złapać, no to by sobie po prostu trochę u mnie odpoczął. Ale tak, no już tam nic nie pomogę na to, że ma, ma ten paluszek martwy.